Renata Pliś nie udało się niestety awansować do finału biegu na 1500 metrów. Pani Renato, co się stało?
Co się stało? No stało się to, że po prostu w czasie biegu kontuzja mi się odnowiła i występ był taki jaki był.
Jaka to kontuzja?
Kontuzja, z którą się już męczę, że tak powiem, miesiąc czasu, ponieważ po Mistrzostwach Polski, jak pojechałam do Spały, robiliśmy z trenerem trening, trener poszedł może z, nie wiem, z treningiem wa-bank, poszliśmy, wiadomo, w sporcie trzeba czasami zaryzykować, żeby mieć dobre wyniki. Nie udało się, noga mi nie wytrzymała, więc takie były tego efekty i bieg wyglądał, jak wyglądał.
No tak, trzeba podjąć ryzyko, no bo igrzyska są raz na 4 lata i na pewno się na nie pani bardzo nastawiała.
No oczywiście, że się na nie nastawiałam, tym bardziej, że zrezygnowałam z halowych Mistrzostw Świata, zrezygnowałam z Mistrzostw Europy po to, żeby tutaj w jakiś sposób zaistnieć, wypaść jak najlepiej. Szykowałam się na wynik w granicach 4:01, 4:02, no niestety nie udało się i praktycznie mogę się tylko zadowolić udziałem w igrzyskach.
Jak ocenia pani poziom swojej konkurencji?
No, w biegach było wiele niespodzianek, niektóre zawodniczki też poprzyjeżdżały, mają problemy zdrowotne. Jedna z faworytek odpadła w pierwszym biegu również. No, jedna Rosjanka jest mocna, no zobaczymy, jak to będzie.
Jaki wynik wystarczy na medal?
Tego jeszcze nie wiem, to będzie trzeci bieg. Każdy będzie miał już trzy biegi w nogach, także naprawdę nie mam pojęcia.
Pani Renato, dziękuję bardzo za rozmowę i życzymy udanego rewanżu w Rio de Janeiro.
<laughs> Dziękuję, jeżeli dotrwam.